Ale nie rozumie tego, widzę po twarzy nasz gość, Jurek.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, nie zrozumiałeś mojego dowcipu.
Myślę, że nie.
<laughs>
<laughs>
Gdyby,
Widzisz, i takimi rzuca się dowcipami o poranku.
gdyby dowcip był o nartach, to by, gdyby dowcip był o nartach, to co innego.
Nikt mnie nie rozumie. O czym? Mhm.
Dokładnie tak, tak, coś byśmy wymyślili.
Ja się nie wiem, czy wytłumaczyć mój dowcip. Wytłumaczyć?
No, no tam, spróbuj.
Dobra, bo Ania Dąbrowska śpiewała piosenkę Inna.
No tak.
Tytuł Inna. A jest taka wokalistka Inna się nazywa, z Rumunii. I jestem ciekawy, czy ona śpiewa Ania Dąbrowska. No, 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 no.
Rozumiem, rozumiem.
To...
No ciekawy jestem, czy słuchacze to też za...
A na, ale na pewno o niej słyszała,
zajarzyli, czy zaskoczyli.
Na pewno.
bo Ina była tam chyba ze cztery razy w Polsce.
Była, była.
Fajnie.
Stanuszek Jurek jest z nami.
Dzień dobry, cześć Jacku, witam Arturze, dzięki.
Dzień dobry.
Narciarz kropka p l, tak?
Tak jest, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Narciarz kropka p l, słuchajcie.
Co ty dajesz tu jakąś nazwę strony?
Narciarz kropka p l i to nie jest wcale sposób na, wiecie na co.
No. A no, <laughs> na co?
E, na, na świąteczne zakupy, na ten cały chaos, który tutaj Jacek poruszył.
Nie sprzedajesz nart.
Nie, nie, nie sprzedajemy nart. E, chciałbym zaprosić słuchaczy na narty, tak,
Na narty.
Mm.
w Alpy lub w Dolomity. Świetna forma wypoczynku. E, myślę, że ten cały zgiełk i chaos, e, który jest otoczką tych naszych świąt
Mhm.
Londyńskich.
londyńskich, tak, tak.
Mm.
Zapomnijmy o zakupach. Świetne widoki, super wypoczynek i no fajna atmosfera.
Mhm. No bo, świę... bo święta nam się kojarzą z, ze śniegiem. No bez śnieg, święta bez śniegu to nie czujemy tego.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
A tam śnieg.
Jest, oj, śniegu jest pod dostatkiem, e, można się ślizgać, e, no wspaniałe, zapierające dech w piersiach widoki. E,
O widokach, o stokach właśnie będziemy rozmawiać, bo chcemy was...
A skoro jest, słuchajcie, skoro jest śnieg w, w tych miejscach, do których Jurek chce nas zabrać, to znaczy, że jest gwarancja, że święty Mikołaj dojedzie na saniach.
Tak. No i będą prezenty,
dokładnie, lub na nartach.
Bo w Londynie wiadomo, jeździ ten double deckerem.
będą prezenty. No.
Tak, tak.
Tak.
A nie wszędzie double decker dojedzie, więc nie wszędzie prezenty będą dostarczone.
Tak jest, tak jest. A sam fakt wyjechania to już jest wielki prezent, świetny prezent dla rodziny, prawda?
Dokładnie tak, także dokładnie tak.
To już może być prezentem.
E,
Można sobie sprawić taki prezent.
dokładnie tak. W związku z tym, jeżeli ktoś nie ma jeszcze większych planów na święta, to zapraszamy na wyjazd z nami, który e, organizujemy w tym roku w Dolomity, e, do miejscowości Civetta i tam będziemy wraz z grupą e, wyjeżdżającą z Londynu.
Mhm. Mhm.
E, wyjeżdżamy z zachodniego Londynu i oczywiście tam będziemy przyjęci przez gospodarzy, typowa polska wigilia, bal sylwestrowy oczywiście.
Mhm. O, kto się zajmie kuchnią? Kogoś tam znajdziemy, nie?
Kogoś znajdziemy, słuchajcie, no jakiegoś gryla strzelimy sobie tam, wiesz.
E, karp na grillu.
Karp na grillu, także, także
Jadłeś się z karta, karpia z gryla?
Z gryla?
Jadłeś? Z gryla czy zjadłeś?
z grilla.
<laughs>
A czy ty jesteś z Zakopanego?
E, niestety nie jestem z Zakopanego, ale blisko mam do Zakopanego, także, także z Krakowa gdzieś tam.
No, z Krakowa chyba. Tak?
Nie, nie,
No, tak okolic.
Skąd jesteś?
Śląsk, Śląsk.
Śląsk.
A to do gór też macie, do Beskidu Żywieckiego niedaleko macie.
No do gryla się mówi też. Mhm.
Dokładnie tak, tak, tak.
Wszędzie na nartach można jeździć, słuchajcie.
Wszędzie można jeździć na nartach.
Ale my dzisiaj rozmawiamy o świętach i nartach w Dolomitach, włoskich pięknych górach.
do których możecie się wybrać razem z Jurkiem i jego ekipą. Już dwudziestego drugiego grudnia, drugiego stycznia, to jest ten pierwszy turnus, tak?
To jest wyjazd i powrót, także tak już jest. Wyjeżdżamy dwudziestego drugiego.
Czyli to jest na ile dni liczymy?
dziewięć noclegów.
Dziewięć. Czy w Sylwester też w tym?
Tak, tak, w
Dobrze.
A no właśnie, bo teraz powiedz nam tak, bo jest przede wszystkim góry dookoła są,
Sylwestrze mamy.
Mhm.
możliwość jazdy na nartach, będzie też Wigilia, taka
Mhm.
Oczywiście, tak, tak.
tradycyjna polska,
Tradycyjna Wigilia, tak, tak.
I mój pomysł, zjazd ze stoku z pochodniami w, o godzinie dwunastej, e, witając Nowy Rok.
Nie wiem, czy z pochodniami, na pewno będą nocne jazdy.
Aha.
Jeżeli ktoś ma ochotę, to są oczywiście z noktowizorami, <laughs> dokładnie.
z, z noktowizorami.
To było drzewo, a noktowizor nie zadziałał.
Po... Słuchajcie, no pochodnie, no myślę, że coś zrobimy, jakieś tam, wiesz, latarki do ręki i coś.
No, ale nie, ja taki kiedyś grałem w górach właśnie Sylwestra i z pochodniami takim, taka jazda. No ale akurat...
Je, je, jest taka opcja, jest taka
Po ulicach, po ulicach.
Nie, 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 jest, jest.
opcja.
<laughs>
Się po ulicach.
Nie jestem pewny, co, co ośrodek nam zapewni.
Przelećmy się ulicami! Już.
<laughs> Nagle głowy zaczęły płonąć, bo to za blisko. Nie, żart.
Dokładnie, dokładnie.
Hmm.
E...
Za każdym razem musimy podkreślać, że żartowaliśmy, wiesz?
Nie, dla mnie nie, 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 nie.
Osta- ostatnio tak.
To tak jak, to tak jak na przykład jest y, reklama.
Hmm. Reklam, po reklamie.
Po reklamie.
Czyżby?
Nie musimy, bo ludzie czasami nie wiedzą, że my żartujemy i później robią różne głupie rzeczy.
Mhm. Kom- Komplejny, że my... O, oni co tak na poważnie?
No.
Nie, żart.
Nie, nie, to słuchaj, że żartujecie, słuchajcie, no.
Tak? A.
Myślę, że drugim razem wciągnę się w wasz styl, także
Mhm.
Jarku, y, Jurku, przepraszam, a
Jurku, nie ma.
Dobra.
który to już raz się wybierasz tam? Do tej Civetty?
Zaczęliśmy, zaczęliśmy naszą przygodę jakieś osiem lat temu. Początki były takie, że jeździliśmy w kilka rodzin swoimi samochodami, właśnie prywatnymi, no ale okazało się, że przy jakichś kolejnych spotkaniach, biesiadach, okazało się, że to jest dosyć popularne wśród naszych znajomych i, i zaczęliśmy czarterować autokary, swoje autokary, które nas, tak jak wspomniałem, wiozą z zachodniego Londynu.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, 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 także mamy swój autokar, mamy lokalne transfery na stoki, żeby, żeby nie nudzić się.
A, czyli nie, nie, nie trzeba się martwić, że tylko jedną walizkę można zabrać.
Nie, nie, nie. Nie, nie, mamy.
Bagaży można dużo zabrać.
Bo bagaży można dużo zabrać.
Bo wiesz, to jest Sylwester, to panie będą chciały zabrać parę różnych kreacji.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No na pewno. Chyba że na miejscu Dolomitach sobie kupią gdzieś.
Mało tego, jeszcze później jest tak,
U pani, u pani...
Wigilia, pierwsze święto, drugie święto, na każdym trzeba dobrze wyglądać.
No. Aha.
No, oczywiście.
Tak.
Czyli po ile walizek można zabrać?
Dwie walizki.
I męża.
<laughs> Limit jest, ale dwie.
Dwie walizki męża.
Dla, dla każdego, dla każdego, dla każdego.
Nie, to spoko, jak taka rodzina czteroosobowa jedzie, to osiem walizek.
Tak.
Dokładnie. No nie zapominajmy też o, o, o snowboardzistach, bo w,
Zgadza się.
Tak, tak.
Zwy, zwykle się spieramy, to nie tylko są narty, ale też snowboardy.
Tak, tak. No ale takie połączone, połączone dwie narty.
A są tacy, którzy jeżdżą i na nartach, i na snowboardzie?
Że krótsze.
E, też są tacy,
Aha.
Kłócą się między sobą.
tak, tak, tak. E, tak,
W sobie, w
Tak, nie, na jednej,
tak, tak.
środku tak.
na, na jednej nodze ma snowboard, a na drugiej nartę. Może coś z tego wyjdzie.
Może coś wyjdzie, tak, tak.
Ale powiedz mi, bo to jest, limit się już założył jakiś, no przecież autokar jest w stanie ile pomieścić?
Duży. E, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć osób, tak, tak.
czterdzieści, pięćdziesiąt, ile tych? No, no, no.
No może być i też ponad siedemdziesiąt, bo to double decker możemy sobie za, za, zamówić.
Aha, zamówić. To teraz czekasz na ofertę, jeśli nasi słuchacze zgłoszą się, od tego będzie zależało, jaki długi autokar będzie, na ile miejsc.
Tak jest, tak jest, tak, tak,
Okej.
Zawsze go można wydłużyć.
tak, tak.
Polacy w extension są całkiem nieźli.
Pewnie. I przyczepkę można przecież <laughs>
Do,
Parę
jeszcze tam.
dokładnie. Plecak, plecak, plecak na narty.
cegiełek, pyk, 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 pyk i już jest drugie pięterko.
Do...
Loft.
<laughs>
Możemy coś ze śniegu, jakieś iglo tam, jakiś extension dobudować. I...
Oj, oj, oj.
A, a powiedz właśnie, gwarancja śniegu jest? Tam, w tamtych miejscach, gdzie jesteś,
Jest.
No oczywiście pogody, pogody nie możemy zagwarantować, z tym, że dlaczego wybieramy głównie Alpy lub Dolomity.
będziecie?
Włosi są słyn, słynni są z tego, że te trasy są dosyć, mają świetne lody też,
Mają świetne lody.
Mhm.
między innymi.
Tak, włoskie lody kręcone.
Te włoskie kręca.
O, no to jak są świetne lody,
<laughs> Robią najlepsze lody, tak jest.
Wiesz, jak, wiesz, tam się lody kręci fajnie?
robią...
No. <laughs>
Ojej, na stokach zwłaszcza.
Do, dokładnie, tak.
Czyli oprócz lodu mają też dużo śniegu.
Mają dużo śniegu.
No i, ha no, no i handelek na stoku. Machnią? Bo się kręci lody.
Mhm.
E, wiesz co, no handelek, tak, tak, to e, w Livigno tam jest bez, bezcłowa strefa, także jest też taka.
A, widzicie?
A, czyli przy okazji jeszcze odwiedzicie bezcłową strefę. Same korzyści.
My, my, myślę, że, myślę, że nie, bo to za daleko, ale, ale jest taka szansa, następnym razem
Aha, okej.
Hmm, dobrze.
e, zrobimy w Livigno.
No dobra, to słuchaj, powiedz nam, Jurku, jak wygląda w ogóle plan? Autobus wyjeżdża tutaj stąd, z zachodniego Londynu i co dalej?
Tak jest, to jest e, zachodni Londyn, Heston, e, e, później, no oczywiście pakujemy się do autokaru, e, później jedziemy sobie, fajna sprawa, e, e,
Mhm. Mhm. Ile przystanków robi kierowca?
w zależności od naszych potrzeb, w zależności jak,
Dobrze, dobrze.
Bo nasz robił to cztery godziny.
jak co cztery godziny?
Znaczy,
Grzegorz.
No nie tak, bo taki, takie mają limit.
Grzegorz robił co cztery godziny. Bo on z Croydon jest, on dlatego taki.
<laughs> Mam nadzieję, że Grzegorz pojedzie z nami właśnie.
Chciałem jeszcze, chciałem jeszcze coś...
On nie robi przystanków, jak przejeżdża przez Croydon.
Chciałem, <laughs> chciałem, jeszcze coś chciałem powiedzieć, ale już nie dodałem.
<laughs> A, wiem już co, historia, tak.
To jest wszystko zależne od, od integracji, jaka
Mhm.
Mm.
panuje w, w autokarze. Jeżeli jest potrzeba e, oczywiście zatrzymania się, no to, no to zatrzymujemy się.
Mm.
E, oczywiście uzupełniamy płyny, żeby się nie odwodnić. E, to jest bardzo e, ważna sprawa,
To jest ważne, to jest
To jest
ważna, ważna
bardzo ważne.
ważne.
sprawa.
Mm. A później z górki na pazurki, wiadomo.
E, i Świetna sprawa również, głównie to jest skierowane do wyjazdy są rodzinne, czyli, czyli całe rodziny, dzieci w różnym wieku, które się integrują.
Mm.
Nie trzeba myśleć, że, że ten dzieciak nie ma, nie ma, nie ma opieki, O, oczywiście telefon, telefony są powyłączane, nikt tam nie myśli o tym, że, że, że to dziecko tylko, wiesz, na komputerze czy telefonie, dlatego że no jest to no, fajna forma wypoczynku, ale, ale też wysiłkowa, tak?
No, no, same się zaopiekują. Mhm. Super.
Także te dzieci i oczywiście apetyt
Mhm. Nie, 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 nie ma sensu trzymać w ręce telefonu, jak, jak ręka odmawia posłuszeństwa, no.
nie ma, nie ma.
Z wami nie da się nudzić, mówiąc krótko.
Z nami nie da się nudzić.
A powiedz mi, a warunki mieszkalne? Dach nad głową zapewniacie,
Oczywiście.
Hałas.
ciepłą wodę w, kra- w kranach, tak?
Tak, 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 tak. Ciepłą wodę czasami, tak.
Woda, woda w toalecie, do spłukania, wszystko.
Czy trzeba iść najpierw sobie rozmrozić trochę śniegu?
Trzeba narąbać sobie troszkę lodu.
<laughs> No dobrze, no to tak po swojej, swojskie klimaty.
Wa- war- warunki są do, przyzwoite, tak. E, oczywiście ten świąteczny, to wszystko w za, zależy, zależy od, e, e, od naszych możliwości finansowych, tak.
Mhm.
Staramy się e, nie korzystać z najdroższych hoteli, dlatego że zdajemy sobie sprawę.
No żeby ta cena była atrakcyjna, nie?
Mhm.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Bo to słuchajcie, wyjazd i pobyt to kosztuje pięćset dwadzieścia, pobyt kosztuje pięćset dwadzieścia funtów na osobę, plus do tego trzeba doliczyć sto trzydzieści funtów za przejazd, tak?
Mhm.
E, tak jest, autokar, miejsce w
Łącznie. No, czyli to jest, to
Mhm.
autokarze.
jest naprawdę niezła cena za wyjazd na okres świąteczny, gdzie masz jeszcze, wiesz, transfery tam na miejscu, w górach, tak.
A w tym jest co, kolację, wszystko, Sylwestra, to wszystko już w cenie masz?
Tak, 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 tak.
Wszystko jest,
O
Z tym, że trze-
wszystko jest w cenie.
ja, ja, to dobrze.
trzeba do, do tego dodać, że oczywiście e, sprzęt i e, trans, e, skipasy to, to jest dodatkowa
Tak.
No to tak, ale to już to
rzecz. No.
Ale...
jest normalne, jak się jedzie gdziekolwiek, to też trzeba za to płacić, czyli to jest naprawdę atrakcyjna cena.
Tak, tak.
Dobra, dobra cena. A jak tam dzieci, jak one są rozliczane?
Mhm.
E, dzieci oczywiście mają zniżki w zależności od wieku. E, to zapraszam do kontaktu.
Mm.
Ja to wszystko. E,
To teraz ludzie chcą się skontaktować.
no to prosiłbym o telefon na zero siedem dziewięć sześć jeden
My na, na Facebooku, poczekaj, napiszemy też, podyktujesz jeszcze raz.
trzy pięć zero siedem trzy pięć.
No tu jest, tak?
Tak.
Wszystko. To jest ten pierwszy numer?
Tak, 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 tak.
Albo na stronie w w w kropka narciarz kropka p l.
Może tak. Narciarz kropka p l i tam jest numer telefonu.
Tam, je, ta, tam będzie telefon, tak, tak.
Mhm. A dzisiaj na Facebooku też pojawi się wydarzenie, gdzie będzie pełna informacja dotycząca obu wydarzeń, więc yy, spokojnie tam też będziecie mogli szukać informacji, jak, jak szukać jakiegoś fajnego sposobu na święta, bo właśnie te święta w takim górskim, zimowym, prawdziwie zimowym, śnieżnym otoczeniu
Mhm.
Niesamowita sprawa.
przypominają się czasy, kiedy byliśmy mali, bo za, wtedy jeszcze śnieg padał na święta, nie?
Tak,
Zwykle.
Tak, tak.
tak, tak. Albo tuż przed świętami nagle niespodzianka, wstajesz rano.
I nagle jest biało, a tam biało będzie już, jak dojedziecie najprawdopodobniej, więc niesamowite to jest.
Wow! No. Tak.
Kiedy w ogóle tam się zaczyna sezon narciarski w tych miejscowościach?
E, sezon narciarski e, e, zaczyna się w, początkiem grudnia.
Mhm.
Mhm.
Tak, dla, dla informacji chciałbym też podać.
Czyli jednak, czyli jednak supermarkety w Wielkiej Brytanii są szybsze.
Są szybsze, tak, tak, tak.
Mhm.
Bo my już tak pod koniec września, nie?
E,
Zaczynamy świątecznie grać tutaj w Londynie.
no tak, tak. Oczywiście wytrwali narciarze, czy czy snowboardziści jeżdżą na, na rozpoczęcie sezonu, wtedy te ceny są stosunkowo niższe, nawet są wliczone w to skipasy i, i sprzęt narciarski.
Mhm. Mhm.
Tak dla, dla informacji dodam, że
Ja wam powiem jedną rzecz. W tamtym roku, kiedy byłem na świętach w Andorze, na wielkanocnych świętach, akurat trafiłem na ostatni weekend sezonu narciarskiego,
tak,
Mhm.
to jak przechodziliśmy, w, w, ja już teraz nie pamiętam, jak się ta miejscowość nazywała, przechodziliśmy obok w, w, wyciągu, to <laughs> zapraszali nas, chodźcie do kolejki, żeby jeszcze
Mhm.
tak, żeby
skorzystać, bo jeszcze
Mhm.
skorzystać, tak, tak, tak.
cztery godziny za darmo można, mhm. można, bo to jest ostatni weekend, wszystko jest za free wtedy. To jest
Tak, tak,
Mhm.
niesamowite.
Mhm.
tak, tak, tak. No i jedziemy teraz, jedziemy teraz, to są dolo, Dolomity.
Dolomity. No taki, taki nastrój właśnie.
A jak ktoś ogląda nas na Facebooku, to teraz może oglądać zdjęcia właśnie z kolejnych wypraw, które już są za wami.
Dolomity.
Możesz to gdzieś powiedzieć, poczekaj, na temat któregoś ze zdjęć.
A jakąś taką...
O właśnie, na przykład tutaj, to zdjęcie, które teraz oglądamy, co tutaj się dzieje?
No to jest oczywiście, muszę dodać, że, że ci, którzy chcą rozpocząć przygodę z nartami, to oczywiście zapewniamy,
Czyli nie trzeba umieć jeździć na nartach, bo wy nauczycie.
nie trzeba umieć jeździć, my nauczymy jazdy na nartach. Oczywiście polecam, czy to będzie z nami, czy, czy bez nas, żeby, żeby ktokolwiek stawia pierwsze kroki na nartach, żeby korzystał z profesjonalnej szkółki, żeby, żeby ustawić takiego człowieka, żeby, żeby nie popełniał takich nawyków nabytych, bo jest bardzo, bardzo trudno później wyzbyć się tego.
Hmm. Mhm. Mhm.
Po prostu organizm człowieka zachowuje się w taki sposób, żeby jak najbezpieczniej to było, ale to nie znaczy, że to jest
Mhm.
Nam się wydaje, że najbezpieczniej, ale to jest technicznie
poprawnie.
Halina pyta się, czy instruktorzy są fajni.
niepoprawnie.
Oj, najlepsi.
Najlepsi.
No jak, jeden siedzi obok nas tutaj, nie?
No to, to, to takie pytanie, no. No, widzisz.
Nie, Alinko jest
A ładne zdjęcia, faktycznie. A jakaś fajna, ciekawa historia, opowieść?
ciekawa historia, no nie wiem, może miejsce.
Mhm.
Byliśmy w Szwajcarii, miejscowość, która się nazywa Jungfrau.
To zaraz wycieczki jeszcze robicie obok?
No nie, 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 no to jest w trakcie, w trakcie, nie, no to nie ma czasu na wycieczki, to jest typowo jazda, oczywiście fajna jazda, tam był kręcony James Bond, jeden z odcinków, tak.
W trakcie. Aha. Nie, nie, no właśnie. Mhm.
Ponoć można go jeszcze gdzieś tam spotkać czasami.
No jest, jest tam fajna restauracja, która się obraca.
Mhm. Tak mocno wbił się w drzewo.
O, pół, o, pół, o
<laughs> Bez
Tak, tak, tak,
północy wychodzi i wyje.
noktowizora.
tak, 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 tak.
Bez noktowizora wbił się w drzewo. Jest tam dalej.
Na wysokości około trzech tysięcy metrów tam na tej wysokości.
Sean Connery.
Nie, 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 to były e, początki jakiś sześćdziesiąty dziewiąty.
A, może mur.
To Roger Moore był pierwszy.
Jeszcze nie, jeszcze nie,
Jeszcze?
Wa wa walnął w
Jeszcze był,
jeszcze, jeszcze, jeszcze
mur.
jeszcze był ktoś inny?
nie, nie, jeszcze był ktoś inny, tak, tak.
O, Lender, to może był ten mało znany.
Gregory Peck, on we wszystkich filmach gra.
<laughs> Wówczas.
Też.
To była roz, rozkręcali się z Jamesem Bondem, nie wiedzieli kogo wziąć i no, dawaj.
Gregory Peck.
Słuchaj, e, ile godzin tam się jeździ na tych nartach codziennie?
Także można się zakochać w tym. Jeździmy, wyciągi otwarte są od godziny dziewiątej. Zwykle mamy tak, że rozpoczynamy oczywiście rozgrzewką, która jest bardzo ważna przy tego typu sportach. Rozgrzewka, jeździmy trzy godziny, spotykamy się na lunch i później druga tura zaczyna Też trzy godziny, o czwartej zamykają się stoki, później jest oczywiście grzane winko przy autokarze, wiśniówka oczywiście narciarska.
Mhm. Niesamowite. A jak, wy, a jak wygląda Sylwester, powiedz? Na nartach czy, czy podglądanie tego, jak fajerwerki puszczane są nad tymi pięknymi miejscowościami górskimi?
Ma, mamy, mamy opcje, mamy opcje. No mamy, będziemy mieli D J-a, który poprowadzi nam Sylwestra. Przepraszam, że was nie zaprosiłem, ale nie wiedziałem, że
Mm. No właśnie.
My też mamy ręce pełne roboty przy okazji.
mieszkacie z górach, ale nie chciałem wam tutaj konkurencji robić, bo
Czemu?
Jasne, jasne, no.
prowadzicie Sylwestra.
<laughs>
I można, można sobie oczywiście pojechać do, do centrum miasteczka. Tam jest oczywiście organizowany Sylwester.
Ja mam propozycję, słuchajcie, za rok jedziemy wszyscy razem i robimy wspólnie Sylwestra w górach, we Włoszech.
Mhm. Dobra, dobra.
Jesteśmy umówieni, oczywiście.
Tak.
To robimy?
Załatwi, załatwimy kilka autobusów.
Robimy tak? Mhm.
Grzesiu, szykuj autobusy, bo ty masz cztery wielkie autokary.
Wystarczą jego autobusy.
Tak.
Jest to do ogarnięcia oczywiście, tak jest.
Ma nowe autobusy, jeszcze folia była na siedzeniach.
Robimy za rok, słuchajcie, wyjazd.
Beata mówi, a co to mi tak jakoś <laughs> ciepło?
W ogóle musimy przyznać, że Beata Kozidrak, jak jechaliśmy z Manchesteru do Londynu, to z nami całą drogę spędziła, bo tylko z nami chciała siedzieć.
Hmm. Op- opowiadałem tą historię, tak. Tak.
Było tak wesoło.
Mhm.
No.
Tak, było tak wesoło i... A ja jej nie poznałem, bo na początku siedliśmy obok niej, ona w tych okularach, mówię...
Więc ja myślałem, że to Andrzej.
<laughs> No, nie, mówię, jak fajna dziewczyna usiadła obok, musimy zagadać, a to Beata, nie? Nagle mówi, nie ma, nie ma wody na pustyni.
Krzysiu, to ty?
Mówię, oj, będzie się działo, co tam masz, jak nie ma wody?
Mhm.
Dokładnie.
Mówi Artur, idź do lodówki. No, więc poszedłem.
Długo nie wracał.
Słuchajcie, w, to, to, to co za rok, to dopiero za rok, ale w najbliższe święta macie okazję wybrać się w Dolomity razem z Jurkiem i jego przesympatyczną ekipą.
Mm.
Święta i Sylwester w górach włoskich, w otoczeniu Dolomitów, pięknych, skalistych gór, do tego wszystko pokryte białym, puszystym śniegiem. Na wyciągnięcie ręki kilkadziesiąt stoków, czy kilkanaście przynajmniej stoków narciarskich, nauka jazdy, pełne wyżywienie, to wszystko w bardzo dobrej cenie. Więcej znajdziecie na w w w kropka narciarz kropka p l albo narciarz kropka e u. Jurek, dzięki ci bardzo za wizytę w naszym
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze chciałem tylko, tylko dodać,
studiu.
Tak.
że oczywiście jeżeli nie można się wybrać w święta, mamy następny wyjazd, ferie zimowe, tak, po świętach, to oczywiście też zapraszamy.
Po świętach. Kiedy będą ferie?
Ferie zimowe od czternastego do dwudziestego trzeciego lutego, następny wyjazd, też w Dolomity, miejscowość Cortina.
Kurczę, może się skuszę, zobacz.
I, i,
A za rok, słuchaj, jedziemy na Sylwestra. Wszyscy.
a, a za rok
Jedziemy, jedziemy.
Zaprosimy naszych słuchaczy.
jedziemy, jedziemy na
Jedziemy na Sylwestra.
Zrobimy takie party, że wow, co?
Sylwestra, także fajnie.
Ja jestem za.
Z kopyta kulik rwie, zrobimy też kulik na
Uch!
O, oczywiście y, muszę dodać, że, że mamy tam y, nagrody, są zawody na koniec, slalom gigant, oczywiście
miejscu. Mhm.
I słuchajcie, mamy nagrody
y, dla tych.
Fajnie, fajnie, fajnie.
tutaj. Mamy nagrody.
O, i, i mamy jeszcze nagrody.
Mamy nagrody. Gdzie są te nagrody?
Mamy? A za co damy te nagrody?
Tak, tak.
No nie wiem.
Coś trzeba będzie zrobić.
E, to nie, to...
Nagrody chciałbym jeszcze dodać ufundowane przez e, naszego fundatora Shiropody z, z, z Shepherd's Bush, pana Rafała i Adrianę, także bardzo fajne, którzy też jeżdżą z nami na narty.
Aha. To są nagrody, to są nagrody dla tych, którzy mm, jako pierwsi zdecydują się pojechać na narty.
Tak?
Świetnie.
Dobra, dobra.
Tak?
To są ju, już przy...
A, mo- a przynieś, pokaż nam te nagrody, bo to są fajne rzeczy.
Pokażemy?
Dokładnie, fajne.
Tak.
Jak ktoś jeździ na nartach, to od razu już rozpozna.
Aha. Nasi słuchacze są zdezorientowani, bo jest w tytule audycja, ostatnia audycja. To, to, to nie.
Tak? Nie, ostatnia audycja o poranku.
No. O poranku. Tak? O poranku?
Za chwilę jest przedpołudnie właściwie, nie?
Aha, aha.
Jeszcze pa- o, już jest przedpołudnie.
No, a Face Music za chwilę zaczynamy.
Dobra, to, co to jest, powiedzcie? To są te, yy, na, nie narty, <laughs> też narty.
Narciarskie rękawiczki oczywiście.
Narciarskie rękawice.
Rękawiczki, ale to nie są byle jakie, bo w nich nie zmarzniesz.
Nie zmarzniesz.
No.
W firmie Rossignol, Rossignol, tak, znana
Rossignol, no to już tak.
Takie coś.
firma.
Tak.
Już czeka.
Nie miałem deski Rossignola.
Mamy też, słuchajcie, prosto z y, Ameryki Południowej czapeczki Peru.
Z, z tego, tak.
Peru, dokładnie. <laughs> Żeby, żeby było...
Serio?
Nie, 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 nie. To, z Polski jest.
Nie, nie, to z Polski. Narciarz E U.
Nie, ale jak założysz ją w ten sposób, stary, to jesteś z Peru. Bo to trzeba wiedzieć, jak za- założyć taką czapkę. I patrz, i jesteś Peruwiańczykiem, dam ci fleciki, dam ci fleciki, skoczysz na miasto i zarobisz trochę kasy.
Taką czapkę zakłada się. Taką czapkę zakłada się tak.
Dokładnie.
No.
Narciarz kropka E U czy narciarz kropka P L to jest jedna i ta sama e, firma, także...
To standardem pojechałeś, to już wiesz.
Panowie, bardzo dziękuję za zaproszenie i widzimy się w przyszłym roku oczywiście.
Mhm.
Na stokach.
A, e, autokar bierzemy większy
Narciarz, jak to było? Jeszcze raz. A, narciarz kropka p l.
Narciarz kropka p l.
W
na
Dokładnie.
W nie. Bez W nie trzeba.
narciarz kropka p l.
Narciarz kropka p l. Tylko tam
A Jurek był dzisiaj naszym gościem. Jeśli macie ochotę się z nim skontaktować, to numer telefonu za chwilę się pojawi na facebookowej ścianie Radia P R L. Sylwester i święta w górach włoskich, w Dolomitach ze śniegiem.
Dolomitach.
To wszystko już niebawem.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich narciarzy i snowboardzistów.
A gdyby tak nie musieć gotować ani myśleć, jak zdrowo zjeść. <laughs> A gdyby tak jeszcze ktoś mi przywiózł jedzenie do domu, no i jeszcze, żeby mi smakowało.
Tak, i co jeszcze? Żeby nie trzeba było zmywać, co?